Do hymnu. Po hymnie. Szczęść Boże. Witamy się, pozdrawiamy tym staropolskim zwyczajem pozdrowień. No i najczęściej to kojarzone było kiedyś na polu, w domu, w drodze. Między sobą tak wymieniali to piękne pozdrowienie nasi dziadowie, ojcowie. No, dlatego też my się do tego przyłączamy. I na początku chciałbym powitać obecnych tu wszystkich, którzy są z nami, na czele z burmistrzem gminy Milicz Piotrem Lechem, starostą powiatu milickiego Sławomirem Strzeleckim, wicestarostą z panią Halinę Górę, Górą, czy Górę, przepraszam. I pozostałych jeszcze członków też widzę niektórych z nas pozostałych, czy są jeszcze, czy nie ma, to nie wiem. Będą wybory w tym roku, na pewno zweryfikujemy to wszystko, żeby się zorientować w sytuacji po sześciu latach. Tutaj nas sprowadziła od czterdziestu lat pielgrzymka Jana Pawła drugiego do Polski i jego słowa o Duchu Świętym. Każdy wie, o co tu chodzi. Myślę, że to był ten czas i to był ten moment zwrotny, gdzie wszyscy otrzymali tego Ducha Świętego. Wszystkie środowiska w Polsce, które zaczęły się odradzać, zaczęli myśleć inaczej, zastanawiać się i działać. To doprowadziło do tego, że powstała Solidarność. Najpierw robotnicza z rejestracją trzydziestego pierwszego sierpnia, potem rolnicza Bo to było też jakąś walką, jakimś dążeniem do tego, żeby to jednak Solidarność została zarejestrowana. Ale pochwalę się, że tym, że myśmy już byli wcześniej zorganizowani, jeśli chodzi o ziemię milicką, bo już tydzień przed rejestracją, szóstego maja, mieliśmy już struktury i byliśmy już po wyborach z władzami na czele ze strukturami gminnej, powiatowymi. Skromnie mówiąc, no, zostałem wtedy przewodniczącym i do dzisiaj jestem. No tak się składa, że to tak wyszło, nie? Nie będę dzisiaj mówił o nazwiskach, o zasługach. Ogólnie rzecz biorąc, powiem tylko tyle, że na podłożu tutaj powstającej Solidarności Robotniczej też mieliśmy ten moment pomocy, że dostaliśmy takie w jakiś sposób motywację do działania. Już mi się tam pomysły jakieś tworzyły, jak to ma wyglądać. No, byłem najbardziej z, za kierunkiem Solidarności Rynku Solidarność, bo była i wiejska, była i chłopska, także tutaj ten kierunek poszedł i ten kierunek został uhonorowany, zatwierdzony, zarejestrowany. Więc na początku, już przed rejestracją Związku Zawodowego Rynku Solidarność, indywidualnej Solidarność, mieliśmy dwieście pięćdziesiąt prawdopodobnie już w organizacji naszej zorganizowanych członków. Były struktury już w całym powiecie, w trzech gminach, założone w, na przykład w, w gminie Milicz było czternaście struktur wiejskich, kół wiejskich, w Krośnicach osiem chyba, w Cieszkowie siedem albo sześć, nie pamiętam. W każdym razie już nas było dwieście pięćdziesiąt członków i byliśmy już gotowi do działalności dalszej. Po rejestracji wzięliśmy się za dalsze organizacje kół i struktur wiejskich, poszerzanie. Także na listopad prawdopodobnie mieliśmy wtedy około osiemset pięćdziesiąt członków. I to były najpotężniejsze związki w strukturach demokratycznie powybieranych, jeśli chodzi o Dolny Śląsk, wtedy jeszcze wrocławski województwo. Przyszedł stan wojenny, gdzie w jakiś sposób to wszystko zostało zdziesiątkowane, bo w jakiś sposób też baliśmy się w jakiś sposób też no, wychodzić na zewnątrz, niektórych wcześniej, niektórych później. Zamykano, osadzano, internowano, szykanowano, wiele innych sposobów do zniechęcenia nas, żebyśmy mogli coś działać. Były też z naszej strony w powiecie milickim Organizowane strajki, opory chłopów, były protesty, były blokady, na przykład tej piętnastki naszej tutaj głównej krajówki. Też powstała w osiemdziesiątym siódmym roku u nas organizacja około trzydziestoosobowa, podziemna, Solidarności Walczącej. Tak na marginesie wszyscy, nas tam było około trzydziestu, ale nikt o nikim nie wiedział, ja o wszystkich i to nam się udało przetrwać. Zapiski tam są, jakieś materiały w I P N-ie. Tudzież troszkę wspomagał mnie w tych zapiskach pierwszych, bo tutaj jeszcze nie można było uzyskać, to Piotr Lech, nie? No i wiele i historycy przecież nad tym pracowali, mieli dostęp do materiałów w I P N-ie. Cóż, wznowienie było, co tam już mówiłem z kolegami, że jawną działalność my rozpoczęli już dwa lata naprzód, w osiemdziesiątym siódmym roku. To był luty, pamiętam. Z tego tytułu też były różne tam sposoby inwigilowania i chodzenia za nami, aleśmy trwali i zaraz też powstały ujawnione związki, struktura wrocławska, wojewódzka, gdzie też zaraz tam też byłem uczestnikiem tego, byłem wiceprzewodniczącym tej nowej struktury. osiemdziesiąty dziewiąty wiadomo, po tej transformacji, po wyborach wygranych i przegranych, nie wiadomo jak to nazwać. Struktury ożywiły się i zaczęły pracować dalej. Cóż więcej, no, to tak w wielkim skrócie. Oczywiście na ten moment może bym chciał wspomnieć świętej pamięci wszystkich zmarłych członków, bo taka im się należy cześć i może modlitwa też, jeśli można by było, to chwilę ciszy i potem się pomodlimy. Dziękuję bardzo. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie. Dziękuję bardzo. Poproszę teraz o głos, żeby zabrał nasz włodarz Piotr Lech, burmistrz Poszwi.
Moi drodzy, zbieramy się pod Krzyżem Solidarności z dwóch powodów. Pierwszy to taki, że zawsze przywodzi nas tutaj wielka, znacząca uroczystość. Spotykaliśmy się w rocznicę podpisania Porozumień Gdańskich, w rocznicę wprowadzenia stanu wojennego, ale także z okazji stulecia odzyskania niepodległości przez Rzeczpospolitą Polską. Jest drugi powód. Taki, że krzyż był patronem obydwu Solidarności. Był znakiem obydwu Solidarności. Tej powszechnej, dużej dziesięciomilionowej i jej młodszej siostry, Solidarności Rolników Indywidualnych, której, których re, której rejestracji komuniści tak długo się opierali. Z tak wielkim problemem postępowała rejestracja tej Solidarności. Może zapytajmy dlaczego. Dlaczego z taką trudnością, z takim oporem przychodziło władzy ludowej, w cudzysłowie, zarejestrowanie Solidarności Zielonej? Może dlatego, że wieś zawsze była patriotyczna, wieś była religijna, wieś była kons- konserwatywna. A może dlatego, że jak pokazują materiały I P N-u, w Zielonej Solidarności było nieporównywalnie mniej agentów. Kiedy przygotowywaliśmy wydanie Solidarnej Ziemi Milickiej, przepracowałem kilka tygodni w I P N-ie. Jeśli chodzi o milicką Solidarność rolników indywidualnych, to wbrew oczekiwaniom niektórych, wbrew oczekiwaniom małostkowym, nie znalazłem materiałów o agenturze w tej Solidarności. Nie znalazłem żadnej informacji, jakoby Piotr Psiuk, przewodniczący, lider tej Solidarności, podpisał lojalkę, jakoby podpisał współpracę, poszedł na współpracę. Wręcz przeciwnie, w bardzo wielu miejscach w tych dokumentach jest znakomite świadectwo, tak dla Piotra Psiuka, jak i dla kilku nieżyjących już działaczy tamtego czasu. To także dowód uznania, bo Piotr Psiuk jako przedstawiciel tej Solidarności wszedł do skład Komitetu Obywatelskiego, pierwszego w osiem-, w osiemdziesiątym, na początku osiemdziesiątego dziewiątego roku, powołanego we Wrocławiu. Był jednym z niewielu przedstawicieli rolników, obok chyba Zbigniewa Lecha, być może był jedynym.
No i o wadze tego związku świadczą także tragiczne ślady, śmierć w czasie stanu wojennego, po stanie wojennym. Wśród stu ofiar śmiertelnych są przecież rolnicy, jak choćby Piotr Bartoszcze, zamordowany cynicznie i skrytobójczo. czterdzieści lat po tym wydarzeniu, pod tym krzyżem chcemy podziękować za to bohaterstwo tamto lat osiemdziesiątych. No i dziękujemy też Solidarności, dziękujemy też Bogu, że dożyliśmy chwili, kiedy możemy mówić o, o niewoli w czasie przeszłym. I oby tak było zawsze. Szczęść Boże.
Piotr, yy, zgadza się ze wszystkim, oprócz tego, że nie mieliśmy, mieliśmy T W o pseudonimie Bernard. Nie powiem już nic więcej, bo każdy by się domyślił, gdzie to było.
No wiemy, wiemy.
<laughs> To był jeden, tak, zgadza się na...
Ale to był jeden. W osiemdziesiątym dziewiątym roku w dokumentach S B było czterdziestu dziewięciu tajnych agentów jeszcze w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Ale wśród nich był jeden tylko Solidarności Rolników.
Tak.
Wszyscy pozostali.
Poproszę teraz o zabranie głosu pana starosty Milickiego. Proszę bardzo.
Cóż, ja do tych słów, które panowie Piotrowie powiedzieli, dołączę tylko słowa podziękowania. Podziękowania burmistrzowi za to, że zawsze pamięta o tych ważnych wydarzeniach i wspólnie mamy przyjemność brać udział z gminą Milicz. Trochę nas w tym roku pandemia wstrzymała, bo jeszcze było wiele innych ważnych świąt, uroczystości. Miejmy nadzieję, że teraz już w zdrowiu będziemy nadal kontynuować i Piotrowi Psiukowi za pamięć o tym, bo to rzeczywiście czterdzieści lat i przewodzenia, i kontynuacji, i pracy na rzecz tych najważniejszych, tych, którzy żywili i dalej żywią. I jak tak poczytałem troszkę wczoraj o historii <clears throat> właśnie Solidarności Rolników Indywidualnych, to rzeczywiście były to bardzo ważne wydarzenia. Gratuluję i cieszę się bardzo, że tutaj mogę być i możemy wspólnie oddać hołd tym wszystkim, którzy już nie żyją, którzy oddali swoje życie, którzy pracowali i tym podziękować, którzy dzisiaj są z nami. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo też. Czy ktoś jeszcze by chciał powiedzieć na ten temat, bo proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tylko proszę mnie nie kojarzyć w tej chwili z żadną organizacją. Ja jestem tutaj z szacunku dla Piotra. Piotra to ich jest dwóch, a wiadomo, o kogo chodzi. Jako osoba prywatna. I cieszę się, że mogę tu być, bo to minęło czterdzieści lat. Ja byłem wtedy młodym chłopcem jeszcze, no a dzisiaj nie będę mówił, ale zostało tylko szesnaście lat do setki. Że chciałem pogratulować Piotrowi, bo wiem kiedy i kiedy ta Solidarność i w jakich okolicznościach była rejestrowana. Ja byłem od początku w Solidarności w stanie wojennym, w Solidarności Pracowniczej. Jeszcze raz chciałem pogratulować, że powstała Solidarność indywidual-, rolników indywidualnych na ziemi milickiej i przetrwała i pozostała w pamięci. To znaczy garstka jest nas tutaj, ale pozostała w pamięci i można by wiele mówić, ile pomocy otrzymaliśmy dla osób potrzebujących, bo pracowałem w podziemiu od początku do końca. Solidarności, ile pomocy materialnej, chociażby pomoc dla Stanisława Jacha, który jak trzy miesiące, czyli najdłużej był internowany, trzy miesiące, zostawił chorą żonę i pięcioro dzieci w wieku szkolnym. W wieku szkolnym. I dlatego jako Tadeusz serdecznie i gratuluję, i dziękuję za to, że tu jesteśmy. Dziękuję.
No, dziękuję Tadeuszowi. On zawsze coś podniesie na duchu, coś powie historycznego, dobrego. Czy jeszcze ktoś? Jeśli nie, to przystąpimy do składania wieńca.
Dziękuję bardzo za przybycie, za uczestniczenie, za posłuchanie głosów, które w jakiś sposób i przez prasę i przeze mnie przez, wykonałem trochę tych telefonów. Dziękuję wszystkim, którzy mieli dobrą wolę, są. I myślę, że dalej będą. Stasiu to jest jeden, który był w tej trzydziestce, prawda? No tutaj już więcej nie ma. No, dużo nas już zmarło, dużo nas zmarło, no to ten wiek robi swoje. Ja wtedy miałem trzydzieści lat, a niektórzy mieli po pięćdziesiąt, po czterdzieści, także dlatego nie używałem nazwisk, bo by trzeba było wymieniać i wymieniać. Szczęść Boże!
Bardzo miło, dziękuję, Piotruś.